Cześć. Obecność, przestrzeń modlitwy Jezusowej. Dzisiaj o tym, czym jest przebaczenie. Jak nieraz rozmawiam z ludźmi, to powtarza się to jak refren. Nie potrafię przebaczyć. Co więcej, ja sam pamiętam takie sytuacje w moim życiu, gdzie bardzo trudno było mi przebaczyć. I chyba nadal mam takie momenty, gdzie po prostu, kiedy zaczynam myśleć o danej osobie czy o danej sytuacji, uczucia są na tyle silne, że one najzwyczajniej dominują. Ja nie potrafię się zdecydować na przebaczenie. Tym, co jest kluczowe w tej sytuacji, to rozdzielić akt woli, moją decyzję, od tego, czym są uczucia. To znaczy, że ja mogę przebaczyć, bo ja decyduję się, żeby przebaczyć, pomimo tego, że mnie to boli. I to jest tak jak z tą raną, o której mówiłem wcześniej, że ja mogę ranę rozgrzebywać i nie pozwolić jej na proces gojenia. Tak samo tutaj mogę moją urazę do kogoś rozgrzebywać i nie pozwolić, aby to przebaczenie przyszło też na poziomie uczuć. Decyduję się, że chcę przebaczyć. To jest najważniejsze. Nawet wobec osób, bo my myślimy o przebaczeniu, że ja pójdę i pogodzę się z tą osobą. Czasami jest to niemożliwe, szczególnie w takich przypadkach, kiedy już kogoś tutaj z nami nie ma, po prostu umarł. I to przebaczenie może stać się na poziomie duchowym, kiedy ja decyduję się, przebaczam tej osobie. Pomimo tego, że nie mogę się z nią spotkać i jej powiedzieć tego w twarz, że wybaczam. Pomimo tego, że to pojednanie nie może zajść w ten sposób, to wewnętrznie ja jestem w stanie powiedzieć, a uczucia mogą jeszcze trwać i to jest długi proces leczenia. Na medytacji dzieje się to samo. I tutaj będę się powtarzał o tym, o czym mówiłem w poprzednich odcinkach, ale to jest klucz. Ja zauważam, że jest we mnie uraza, jest we mnie niechęć, jest we mnie trudność przebaczenia. Nie skupiam się na tym na modlitwie. Patrzę na Chrystusa, czyli wchodzę w głąb, trwam, zwracam uwagę na Jego obecność, jestem przy Nim. Ufam, że On chce mnie uleczyć. Ufam, że mogę w Jego miłości przejść przez to doświadczenie. Staram się pokochać tę moją urazę i zgadzam się na to, żeby bolała, bo ma prawo boleć. Wtedy może przyjść odkupienie.
Przebaczenie jest dużym wyzwaniem w naszym życiu i to wyzwanie możemy podjąć razem z Chrystusem. Ojciec Jalics w rekolekcjach kontemplatywnych w ósmym okresie mówi o przebaczeniu i mówi o tym, że ono może być odkupione poprzez trwanie i bycie na modlitwie, poprzez kierowanie mojego wzroku ku Chrystusowi. No właśnie, jutro będzie o tym, kim jest Jezus Chrystus. Dlatego już teraz zachęcam Cię, żeby jutro zobaczyć kolejny film. Kim jest Jezus Chrystus? Niby banalne pytanie, ale jaka jest odpowiedź? O tym już jutro. Tymczasem trzymajcie się, wszystkiego dobrego i z Bogiem.